Przed inwazją Rosji ukraińskie zboże na pewno nie trafiłoby do portu w rumuńskiej Konstancy nad Morzem Czarnym. Wypłynęłoby w świat z zamkniętego teraz portu w Odessie, oddalonego o kilkaset kilometrów stąd na północ. Dla operatorów w Konstancy to dobry interes, ale powstają obawy o przepustowość.
Next 3 weeks, the Romanian crop will start to come port of Constanța.
W najbliższych tygodniach do portu w Konstancy zaczną wpływać rumuńskie zbiory. Jesteśmy pewni, że uda nam się obsłużyć zarówno rumuński, jak i ukraińskie dostawy, że zdołamy je załadować i wysłać statkami.
We are confident that we can manage also the Romanian quantity and Ukrainian quantity of grains. We can manage to send them to the ship.
Ale oczywiście nie możemy zatrzymać rumuńskich zbiorów dla ukraińskiego zboża.
But of course, we cannot stop Romanian harvest for the Ukrainian corn.
Od początku kwietnia z portu w Konstancy zostało wysłanych ponad 200 tysięcy ton ukraińskiego zboża, ale to tylko 1% z 20 milionów ton plonów, które muszą być wywiezione, zanim na tych ukraińskich polach rozpoczną się żniwa.
Pretty much all of the corn that's coming into the port of Constanza is from Ukraine at the moment.
W tej chwili prawie całe zboże, które wpływa do portu w Konstancy, pochodzi z Ukrainy. Ten statek płynie stąd do Rotterdamu.
This boat is headed from here, though, to Rotterdam.
Jednak wiele statków ma popłynąć stąd do Afryki Północnej i na Bliski Wschód, dlatego pojawiają się obawy, że wąskie gardła w zaopatrzeniu doprowadzą do braku żywności. Władze portu twierdzą, że robią wszystko, co w ich mocy, by zapobiec kryzysowi.
I screaming and I <laughs> everywhere.
Nie mamy innego wyboru.
It's very easy to scream.
Ja wszędzie o tym głośno mówię.
I cannot do nothing.
Krzyczeć jest bardzo łatwo, ale nie mogę tylko patrzeć i nic nie robić.
I cannot, it's okay, it's hard time.
To jest trudny czas. To jest szczególna sytuacja i każdy musi się do niej dostosować i szukać rozwiązań.
Everybody, this is a special situation. And everybody must accommodate to this situation, find solution.
Port w Konstancy ma jednak poważny problem. Setki wagonów rdzewieją na niewykorzystywanych liniach kolejowych portu, blokowanych przez sąd w wyniku sporów prawnych. Minister transportu Rumunii twierdzi, że dzięki projektowi o wartości 40 milionów euro do końca roku zostanie wyremontowanych 95 rumuńskich linii kolejowych.
I don't know. Yeah, and so on. We improve everything because, you know, for example,
Pociągi jeżdżą tu nadal po postsowieckich torach, które są szersze niż te w zachodniej Europie.
for 30 or 40 years, these tracks were abandoned.
Przez 30 czy 40 lat te tory były opuszczone, więc teraz inwestujemy w modernizację linii z czasów sowieckich, tak by prowadziła bezpośrednio do portu.
So now we invest in Galați in order to modernize this line, the Soviet type.
This really is a graveyard of these old cargo carriages right now.
W tej chwili to naprawdę cmentarzysko starych wagonów towarowych. Znajdujemy się kilkaset metrów od portu w Konstancy.
We're a few hundred meters away from the port of Constanza, and the plan is that this won't only support with the Ukrainian shipments that are coming in, but also that it will help rejuvenate this area for the future.
Plan modernizacji zakłada, że ten port stanie się wsparciem dla ukraińskiego transportu, ale także ma odmłodzić ten obszar na przyszłość. Z perspektywy operatorów portu zbliżające się lato w Europie oznacza większy napływ zboża. Końca wojny niestety nie widać. Presja na infrastrukturę w Konstancy będzie więc rosła.